Małe miasteczko w leśnej głuszy, terroryzowane przez Scoia'tael. Jesteś w swoim żywiole, Roche.
Flotsam nie jest byle miasteczkiem, Geralt. Spójrz, Temeria, Redania, Kaedwen, Aedirn. Największe królestwa północy. Wiesz, co łączy je wszystkie?
Dolina Pontaru. Kawałek ziemi, o który gryzą się od pokoleń.
Właśnie. A tutaj widzisz, mamy Flotsam. Na pograniczu Temerii i Aedirn. Z Kaedwen czyhającym po drugiej stronie bagien.
Na samej krawędzi Doliny Pontaru.
Wciśnięte między to wszystko jak świeca w żyć.
Stykają się tu największe szlaki handlowe. Każda karawana musi przejść przez Flotsam. Każdy, kto chce spławić na tym odcinku rzeki, musi się liczyć z Loredo.
Podobno Henselt z Kaedwen zebrał armię i ruszył do Vergen. Już niedługo Dolina Pontaru stanie w ogniu. A my, Geralt, siedzimy we Flotsam, które jest wytrychem do doliny.
Chciałbym wierzyć, że to zwykły przypadek.
Przypadki nie istnieją.